System eduSky umożliwia wysyłanie powiadomień mailowych i SMS-owych do zarejestrowanych użytkowników. Domyślnie mechanizm komunikacyjny wysyła wiadomości od poniedziałku do soboty w godzinach od 8 do 20. Jeżeli chcesz dokonać dedykowanych dla swojej szkoły ustawień, możesz to zrobić samodzielnie w prosty sposób. Kliknij na ikonę awatara w prawym górnym rogu i wybierz opcję Konfiguracja aplikacji. Przejdź do sekcji Wysyłanie wiadomości w godzinach od do i ustaw pożądane parametry. Jeżeli chcesz wysyłać wiadomości w niedzielę, w kolejnym oknie zaznacz Tak. Operację potwierdź przyciskiem Zapisz. Pamiętaj, że wiadomości z systemu eduSky wychodzą co 5 minut. Nie zapominaj również o tym, że w przypadku standardowych ustawień systemu wysyłane wiadomości, zarówno mailowe, jak i SMS-owe, wymagają akceptacji właściciela lub pracownika, któremu nadałeś takie uprawnienia. Nie wymagają zatwierdzenia jedyne tzw. wiadomości systemowe, np. o założeniu nowego konta lub powiadomienia windykacyjne.